A teraz podnosimy. Wow, błyszczyk do ust i posypka. A ja mam żelkowe oczy i posypkę. I niebieski sok w rurkach. Tak, Britney, możesz być pierwsza. Hurra! Chcę wypróbować ten jadalny błyszczyk do ust. Jest naprawdę pyszny. A co się stanie, gdy posmaruję nim usta? I jak ładnie! Teraz mam niebieskie usta. Wspaniale! Julie, ten pocałunek jest dla ciebie. A ja muszę spróbować posypki. Wygląda przepięknie i fajnie brzmi. Aha, bardzo fajnie. Można nawet potańczyć. Dobra, starczy tej zabawy. Teraz pora na próbowanie. Otworzę słoiczek i wysypię wszystko na talerz. Ale ładnie. A teraz zanurzę usta w posypce. Niesamowite! Julie, spójrz na to! Ale ekstra! Dziękuję. A teraz w końcu próbujemy. To takie słodkie. O tak!